Mosty nie dzielą, a łączą, szczególnie ludzi, idee i myśli. Z tego założenia wyszli pomysłodawcy wystawy, która od dziesiątego marca zagości w śluzie katedralnej Bramy Poznania Ichot. Autorem prac jest Polak mieszkający od prawie trzydziestu lat w Czechach, Tadeusz Andrzej Krawczyszyn, występujący pod artystycznym pseudonimem Filip Tak. Wystawa Mosty jest elementem obchodów tysiąc pięćdziesiątej rocznicy Chrztu Polski. Dziedzictwo Ostrowa Tumskiego w Poznaniu u samych swych początków powiązane zostało z Czechami. Tu znajdowało się palatium, w którym prawdopodobnie żyła księżna Dobrawa z rodu Przemyślidów.
Wystawa nawiązująca, odwołująca się do dziedzictwa tysiąc pięćdziesięciolecia Chrztu Polski i oddająca charakter polsko-czeskich relacji. Te doświadczenia są oczywiście bardzo różne. Zaczyna się pięknie od ślubu Mieszka i Dobrawy, od tego, że przyjmujemy z Czech, z Czech i Moraw elementy kultury, także elementy języka. Wiemy wszyscy doskonale, że około siedemdziesiąt procent języka kościelnego polskiego jest zaczerpnięte z języka czeskiego. Mamy różne doświadczenia póź-, późniejsze, przecież właśnie w Poznaniu i Wielkopolsce działali bracia czescy w okresie nowożytnym. Mamy wspólne doświadczenia związane z wiekiem dziewiętnastym i także trudną historię okresu komunistycznego.
Na wystawie będzie można zobaczyć aż pięćdziesiąt trzy obrazy. Mosty artystycznie zbudował Filip Tak, mieszkający aktualnie w Czechach, ale urodzony we Wrocławiu. Z naszym miastem był związany podczas odnawiania elementów Złotej Kaplicy w Katedrze Poznańskiej.
Tu są prace od roku dwa tysiące dziewiątego do roku dwa tysiące piętnastego. Także pan kurator, doktor Iwo Neumann, wybrał na tą wystawę te obrazy, co tu są, i właśnie to jest tych z lat dwa tysiące dziewiąty piętnasty.
Mosty mają tu trojakie znaczenie. Pierwsze to mosty między ludźmi, to co jest bardzo ważne w dzisiejszym czasie, szczególnie w okresie kultury, kiedy każdy jest nastawiony na indywidualizm. Konieczne jest budowanie mostów. Druga rzecz to odwołanie do dziedzictwa polsko-czeskiego, budowanie mostów, które rozpoczął ślub Mieszka i Dobrawy. I trzecie, symbol Ostrowa Tumskiego, czyli most łączący miasto z katedrą.
Prace Filipa Tak znane są w Europie i Ameryce Południowej. Czy jest to pana pierwsza wystawa w Poznaniu?
W Poznaniu pierwsza, ale miałem w Lesznie miałem wystawę w roku dwa tysiące dziewiątym i w Kościanie miałem też jeszcze wystawę.
Dlaczego warto przyjść na tą wystawę?
Warto przyjść dlatego, że podkreślamy tą wystawą, że dziedzictwo jest czymś żywym. To nie jest martwa, zamknięta w szufladzie przestrzeń i przeszłość, tylko dziedzictwo wciąż możemy odkrywać na nowo. A symbolem właśnie tego, symbolem otwartego dziedzictwa jest Filip Ptak i jego twórczość. Człowiek, który łączy w sobie przeszłość i czeską, i polską.
Kolaże i grafiki, które mają stanowić przykład dobrych polsko-czeskich relacji, wybrał doktor Iwan Neumann, który zaprosi Państwa na wystawę.
Dobrý den, já bych vás rád pozval na vernisáž nebo na celou výstavu Filipa Tak.
I my również serdecznie zapraszamy. Wystawa potrwa do dwudziestego dziewiątego maja. Wernisaż już w najbliższy czwartek, dziesiątego marca o godzinie osiemnastej w Bramie Poznania Ichot przy ulicy Gdańskiej dwa.